Cześć. Ostatnio wylosowaliśmy ze skrzynki kruka, a dziś razem z Szymkiem będziemy go testować. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra, starcie solo.
No to poproszę.
Nie, ja chcę zagrać.
A.
No bo ja nigdy nie grałem na prawdziwej mapie.
Ja też nigdy nim nie grałem na prawdziwej mapie, a nawet na sztucznej mapie nie grałem.
Na sztucznej mapie już grałem. Ja.
Im bliżej jesteś, tym chyba większą masz celność. Widzisz, że nie, nie trafiasz jednym pociskiem? Piórem właściwie.
O ja.
I przestań mi tam jakieś...
Przyzwyczaiłem się. Ja.
A co ty?
Ja. Pum.
Gdzie ty żeś...
Pym, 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 pym. Ja, tu ja. Jestem czu. Jestem kruk. Jestem kruk. Dobra. I w Brawlu powin... W Brawlu jest na przykład taki
No rozwal tą skrzynkę albo rozwal tego typa, no. Wreszcie misiek pokona, kurczę.
tym. I zawsze robię taką metodę.
Jak mnie twój styl grania...
Robię, że udaję, że się zacinam.
Mhm, tajna broń Szymka. Weź go, kurczę, ustrzel, przecież po to ta postać jest, żeby z daleka atakowała i żeby zatruwanie...
Nie chcę.
Tak, świetnie.
Dzięki, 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 dzięki.
Teraz cię rozwali. Dobra, poproszę.
Proszę, widzisz? Widzisz, jakie miałeś ze mną farta?
Mhm.
To dziś powinieneś mi dziękować.
Dobrze, dziękuję ci, Szymek.
Za trzy zdobyte postacie.
Do, no tak, bo to twoja zasługa, ty żeś zebrał te.
Miau, miau. Miau, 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 miau. Ukryj się gdzieś w krzakach i zrobisz mi to.
Może użyjesz ulta i do niego wskoczysz.
Nie.
Teraz ja bym użył ulta. Poświęcił się.
No przecież, no przecież szans nie miał, no.
Popełnił samobójstwo. Mógł wygrać.
Niby jak.
Legenda ma zawsze y, mniej życia.
Jest, może ma mniej punktów życia, ale za to jest w ofensywie dużo mocniejsza.
Niebieska bańka.
No to co niebieska bańka?
Ale z ciebie niebieska bańka, tata.
Przestań, Szymek.
Potem to wytniesz?
Pyk, pyk, pyk.
Nie.
Nie.
Nie wycinaj tego. Jak to wytniesz, to pożałujesz.
O.
Bum. Pym. Pym.
Ej, co oni są razem?
Nie, przecież gra solo.
No wiem, ale to, że
No bo oni może byli, może, no bo oni może są znajo, znajomymi i może y, mają starcie solo i muszą siebie zabić. Na przykład ja widziałem, jak chłopaki Emil i Antek sobie grają. Przeciwko sobie.
to było wielkie starcie.
Tak. Grali solo.
Chryste Panie. A, dobrze, bo ja cały czas zapominam, że jak zaczynam nową postacią, to z jakimś... Oho, pozostałe żetony dwa tysiące sto trzydzieści, super. <laughs>
Co ty?
Uspokój się.
<laughs> Dlaczego? Boże, dlaczego?
Szymek! Szymek! Chyba z rok zbierałem... Yy...
Rok to trzysta dni to jest i tak mało.
Pyk. Nie zabijaj Karla! To mój dziadek. To mój dziadek Marian.
Przestań głupoty gadać.
Naprawdę. Bo żałujesz tego.
Dlaczego?
A Brock to jest mój mm, dziadek z kopalni, czyli dziadek Kazik. Pyk. Ultem go. Proszę cię, tato. Po co ci ult?
Nie wiem. Jest, Crow jest tak dobry moim zdaniem, że ten ultom jest tak mało potrzebny.
Lepiej jest... A wiesz, kto jest lepszy? Edgar. A wiesz dlaczego?
Ajajajajaj.
No bo on zatruwa przeciwników i jeszcze jak strzeli na przykład twojego z drużyny, ulecza. I leci z, z niego taki dymek, smrodek. Taki smrodek. Pyk, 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 pyk. A zobaczymy, ile masz żetonów razem. Proszę cię, tatuś.
Tych żetonów?
No razem ile ich jest. Wyjdź.
Aha, tu.
Ile ich będzie?
trzysta sześćdziesiąt cztery.
A dlaczego z tamtego nie dostajesz?
Z którego tamtego?
No z tych niebieskich żetonów. On, po co one są?
Których niebieskich?
Te, co ci się tam y, po grze pokażę ci. Co ci się tak, y, to czarne, co ci tak wystaje?
Gdzie mi czarny wystaje, Szymek?
O te, o takim kreski jak stale w, w starych filmach jest.
Co tu po boku?
Mhm.
Bo może za rozdzielczość ekranu jest za duża, nie wiem.
A czym Crow y, strzela?
Piórami trzyma.
Jak dla mnie y, swoimi tymi pazurami. Ale tego nie wytniesz, tego ból. Idę, mama wróciła z pracy o dwudziestej.
No i co? Przestań.
Jej! Mama! Jej!
Talk is cheap.
Wygrałeś?
Nie, jeszcze nie.
Użyjesz ulta na sam koniec? Proszę cię.
Użyję.
Skakuj do niego, wskakuj. Skakuj do niego siano. No.
Po co?
Skakuj do niego siano.
Mówisz?
Jest.
Yy.
Bum! A widziałeś? Widziałeś?
Ale to było, Szymek, to było genialne!
Jej! <laughs> No. No, tata, to było genialne. Bardzo. O, tata, o to, o to mi chodzi.
Coś.
Co to jest?
No to, no, że, no żetony, no przecież to zdobywałem za...
Ten podwajacz żeton. A te? A te?
Tu jest rozpisane, dlaczego dostałem tyle żetonów. Za rangę bardzo niską dostałem dodatkowe trzydzieści cztery. Za to, że awansowałem e, akurat teraz, że zaawansowałem, dostałem dodatkowe dwadzieścia. I jeszcze jest mnożnik razy dwa.
Mogę już.
Dobrze.
To już kończymy.
No więc odblokowane są.
Pa, Antek.
Odblok... Odblok... O kurczę, włączyło mi się. Dobra, pa Antek.
Pa.